Ja to, to jest lekkie. To jest lekkie.
Kot jak chuj.
Czy łączy cię coś z Pauliną?
Wygrana.
Wygrałeś z nią?
<laughs>
<laughs>
Tak.
Dobrze, ale y, macie jakie, jakieś relacje, kontakt dalej, czy coś tam macie?
Coś tam mamy, no.
No to wpry.
Czekam na tą randkę, kurde, co wiesz, co.
No tak, no to musimy zrobić, ale widziałem, że spotkaliście się już wcześniej.
Co?
Że spotkaliście się już.
Co? Przerywa cię coś.
<laughs> Dobrze, dobrze. Dobra, przejdźmy w każdym razie do was, panowie, ponieważ no tutaj się działo na e, High League'owym, na High League'owej konferencji. No i na pewno jest tutaj trochę materiału, o który chciałbym zahaczyć. Zna, jednak na samym początku jednak zacznijmy od tak lub nie, ponieważ żałuję ostatniej akcji ze streamerem i apartamentem.
Żałuję.
Jestem lepszy niż mój przeciwnik pod względem umiejętności.
Tak.
Lepiej się wypowiadam niż mój przeciwnik.
Tak.
Złomek to idealne określenie Josefa.
<laughs> Uśmiechnij się. No uśmiechnij się, no.
Będę się cieszył nad tobą, jak padniesz.
Tak.
<laughs> Muzyka, którą tworzy Josef, jest fatalna.
Nie.
To, że Josef wygrał z Maciasem, było fartem.
Tak.
Mocne. Zależy mi na wadze pod względem tej walki.
Tak.
Josef nie ma ze mną szans.
Nie.
W walce freestyle'owej to ja byłbym górą.
Nie wiem.
Front Josefa nie zrobił na mnie wrażenia.
Nie.
Teraz ty, Josef. <laughs> Kurwa, mocne jest tak lub nie. Ulfik to pisał. Kuba Nowaczkiewicz to paruwa.
Nie.
Jestem bardziej inteligentny od Kuby.
Oczywiście.
Mam większe umiejętności od Kuby.
Tak jest.
Nowaczkiewicz w porównaniu do Maciasa jest obsrańcem w temacie wagi.
Oczywiście.
Wypowiadam się lepiej niż Kuba.
Tak.
Kuba to pseudogangster.
Chyba nawet się nie, nie kreuję na takiego. Znaczy nie wiem przynajmniej, bo nie śledzę tego.
Muzyka, którą tworzy Kuba, jest fatalna.
Nie słyszałem.
Ha.
Ale widziałem, ale widziałem, popatrzyłem tylko na Spotify, bo ja tam bardziej siedzę i popatrzyłem tylko, jak tam stoisz z tymi, kurde, ze słuchaczami, to
Mhm.
No sam mam sześćdziesiąt tysięcy słuchaczy i sam robię muzę i sam sobie śmigam do ziomala w Krakowie.
tam...
Jakby nikt...
Sam, tak sam, a trąba bomba to kurwa, to tak, to wujek, kurwa. <laughs>
Ale, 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 ale czekaj, ale czekaj, czekaj, czekaj. Z czym w kwestii muzyki Trąba Bomba to wujek?
No, ale ogólnie jakby, przecież wiesz, no jesteś, kurde, gdzieś tam poniekąd od niego, więc, więc zawdzięczasz mu, więc wiesz, że tutaj jesteś jakby, nie?
A nie, no to jak najbardziej. No w ogóle to, że tu... Yy, no tak, oczywiście, że tak i chwała, chwała mu panie i dzięki bardzo za to, ale no w kwestii muzyki wszystko robię jakby od początku sam, od początku sam się wszystko uczę.
No, no tylko to, o to chodzi, tylko... Mordo mi też Manik, tak jak Nigdy mi nie napisał zwrotki. Nigdy mi nie pomógł niczym.
Ale to nie, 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 ale czekaj, to nie chodzi w ogóle o pisanie zwrotek, ani nic takiego, tylko jakby ja swoich słuchaczy opieram tylko i wyłącznie na tym, że sam sobie robię, sam, sa, a nie, no ja, jasne, jak najbardziej, tylko że uważ, uważam, że w przypadku muzyki e, na pewno słuchacze na Spotify'u nie są wyznacznikiem tego.
To potem też miałem, też miałem strzały, no ale przecież sam wiesz o tym, że mia miałem strzały, tak?
Wiadomo, no, ja na przykład robię zdecydowanie mniej wyświetleń niż ty i to jest oczywiste i nawet jak y, wypuszczacie razem muzykę, wiadomo, z Alberto razem, to wiadomo, że ja nie mam co się z wami równać, bo ja robię muzykę, ja stary wypuściłem ile?
Ale nie, chodzi...
pięć, sześć, siedem numerów? Wiesz, o co chodzi?
To, dobra, odbiliśmy za daleko, dobra, to dawaj dalej leć.
No, dawaj.
Mhm. <clears throat> Kuba to mój najłatwiejszy przeciwnik.
Kurwa, nie miałem ich wielu, więc, więc wiesz. Nie wiem, jak Maciasa oceniasz, że, że, że jesteś lepszy od niego?
Eee, nie sparujemy w M M A i nie, no nie, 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 nie chcę się wypowiadać na ten temat.
No ale dobra, tak.
Nie, nie, jest, y, powiedzmy, że jest, jesteśmy porówno, nie?
No to nie mogę ci odpowiedzieć.
Jesteśmy porówno po prostu.
Okej. Do tej walki nie przygotowuję się.
Następne pytanie.
<laughs> Frontkick Józefa nie zrobił na mnie wrażenia.
<laughs>
To do mnie pytanie było.
Ale to, to, to nie, no
A nie, nie. Yy...
Ha.
Kurwa, to ja to mam ten. Dobra, sorry, to było skopiowane. Yy, no i tyle, jeżeli chodzi o tak lub nie. Przepraszam, to mój błąd po prostu. Dobrze, przechodzimy do pytań. <clears throat> Józef. A i bardzo bym prosił telewidzów teraz, ponieważ teraz macie szansę pisać es em esy z ciekawymi pytaniami. Będziemy do was odzwaniać. Tak więc jeżeli ktoś ma jakieś ciekawe pytania, to piszcie.
to niech zostawi dla siebie.
Tak. <laughs> Piszcie, tutaj macie na dole fame, e, fame kropka treść pytania na numer podany. To jest siedem jeden pięć siedem, z tego co widzę chyba. E, Józef, <clears throat> na waszym pierwszym spotkaniu z Kubą powiedziałeś, że Kuba był obsrany, bo mieliście walczyć już w marcu. Jak to w końcu jest? Czy uważasz Kubę na dzień dzisiejszy za obsrańca?
Nie wiem, jeżeli go znasz na przykład prywatnie, to jeżeli on miał faktycznie tą kontuzję, to znaczy, że nie ściemniał.
Znasz chyba, nie?
No tak, no miałeś tą kontuzję. Dosyć niedawno w internecie pojawił się shot, ee, no właśnie z y, tym Kunem. Czy jesteś w stanie nam tutaj powiedzieć jakby więcej na ten temat?
No spytaj, to ci powiem wszystko, co chcesz wiedzieć.
To w sensie taki jakby twój statement o tym, nie?
Znaczy, no tak, tak, tak.
Bo wiem, że zaraz jak ktoś się zapyta, to już będziemy mogli uderzyć w to, nie?
No i dobra, no więc ja ogólnie mo- mogę jakby całą genezę tego wszystkiego wytłumaczyć i myślę, że warto by było fajnie zamknąć ten temat, skoro ja, no ja osobiście uważam, że ten temat już jest zamknięty.
Mhm. Tak.
E, mój oficjalny statement do tego jest taki, że jakby to, co zrobiłem, e, nic tego nie tłumaczy. Ale w, w przypadku właśnie Kiuna, moja historia z nim, jak się okazuje, co się dowiedziałem właśnie, jak byłem u niego na streamie, nie zaczyna się tak, że on się ze mną, gdzieś tam ze mnie zaczął naśmiewać i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Tylko zaczęła się dwa lata temu, jak byłem w jednym z krakowskich klubów i miałem spinę, a czy spięcie delikatne z Franiem.
Mhm.
Z tym Franiem, streamerem?
E, I mie- z tym Franiem. I mieli jakiś, bo y, wiesz co, ja streamowałem, on streamował, jego widzowie tam do mnie wbili, coś mnie tam podpuścili.
O co, o co? Okej.
Okazało się, że on coś tam faktycznie powiedział.
Że Franio wyzywał cię na I G.
Tak, nie, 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 nie. Tam się coś na mój temat wypowiadał i faktycznie, ale to wiesz, to bardziej było nakręcone. E, Ale no jakby wszystko jest między nami wyjaśnione i mamy takie neutralne stosunki. No i właśnie spotkałem Frania wtedy w Prozaku i oni mieli jakiś tam swój melanż. No i z tego, co pamiętam, e, właśnie niejaki Kion, jak się okazało, e, bardzo do mnie cwaniakował e, wtedy. I ja pamiętam tą sytuację, ale nie skojarzyłem z, z twarzy.
Mhm. Mhm.
E, no i po prostu jakby powiedziałem mu, żeby się nie mieszał, bo to nie jest jego sprawa. Franio mu powiedział to samo, no i sobie poszedł y, ładnie gdzieś tam siąść. Y, no ale tak jak, tak jak mówię, no gdzieś tam do mnie ewidentnie miał jakiś problem. E, no i w przypadku właśnie tego streama, no jakby kurczę, dostałem ten plakat, sprawdziłem sobie osobę Kiuna, e, okazało się, że jest to gość, który naśmiewa, stary naśmiewał się z bezdomnego na streamie, gdzieś tam zaprosił laskę, w sensie kobietę na streama przedłużanego, obiecał jej, że jest wyciszony mikrofon, jak coś mu tam robiła, a okazało się, że ten mikrofon nie był wyciszony. E, nie wiem, co tam jeszcze. No oczywiście już, już pomijając fakt, że zaprosił nas, żebyśmy mu zrobili loda, wysłał nam w, w adres, wysłał, był na czacie dostępny. E, więc no jakby eskalacja po prostu emocji wzięła górę. No ja zresztą wiesz, że jestem trochę temperamentny i no sam jako myślę, że jako mężczyzna nie chciałbyś, żeby ktoś do ciebie powiedział, że możesz mu wpaść, zrobić laskę z kolegami. Więc jakby nie pochwalam oczywiście jakby tego, co zrobiłem, bo powinienem to...
No, dla mnie najważniejszym pytaniem jest, czy żałujesz po prostu.
Żałuję, bo nie... nie kurwa, jak mam być szczery, to całkowicie inaczej to powinienem zrobić. No na pewno nie, nie, nie robić tego w taki sposób, jak to zrobiłem i... No żałuję, no. Żałuję.
A ty, Józef, co myślisz?
Co? Patrzę, czy kurwa dobrze w kamerze wygląda.
<laughs> Dobrze wyglądasz.
To samo co jego brat, nie? Na konferencji.
Widzowie, czy Josef wygląda dobrze w kamerze? Ankieta na czacie. Kuba Nowaczkiewicz kontra Josef Bratan stoczą walkę na hali stulecia we Wrocławiu w, na Fame Friday Arena jeden dwudziestego pierwszego lipca.